Myślicie może, że prezentowane przez nas samochody są do filmów specjalnie szykowane, a jakość montażu tam pokazana jest incydentalna. Postanowiliśmy więc po raz kolejny wybrać się do warsztatu naszej sieci, tym razem serwisu autoryzowanego, aby zbadać sprawę na żywym organizmie. Znaleźliśmy auto gotowe do wydania i po prostu wprosiliśmy się z wizytą przed klientem. Daleko nie mieliśmy, bo odwiedziliśmy warszawski autoryzowany serwis i salon Skoda Auto Wimar. Jest to jeden z trzech obiektów grupy Auto Wimar, a serwisy te są niekwestionowanymi pionierami w montażu instalacji L P G naszej marki do samochodów Skoda. I to jeszcze zanim centrala w Poznaniu zapaliła zielone światło dla utrzymania gwarancji producenta przy konwersji z użyciem dedykowanych kitów Landirenzo. Mieli się kiedy nauczyć, ktoś powie, o owszem, ale po pierwsze to nie wada, a po wtóre, przy rotacji pracowników serwisów autoryzowanych ciężko już znaleźć osoby pamiętające początki naszej współpracy. Warto więc rzucić okiem, co niniejszym czynimy. Prezentowane auto to nowa Skoda Fabia cztery z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, napędzana trzycylindrową jednostką M P I o pojemności tysiąca centymetrów sześciennych, oznaczoną symbolem D S G D. osiemdziesiąt koni mechanicznych przy sześciu tysiącach trzystu obrotach na minutę i dziewięćdziesiąt trzy niutonometry momentu obrotowego w zakresie od trzech tysięcy siedmiuset do trzech tysięcy dziewięciuset obrotów na minutę nie czynią z tego auta krążownika, ale też i nie takie jest jego przeznaczenie. Silnik, co stanowiło poważne wyzwanie w konwersji, wyposażony jest w cyfrowy czujnik zmiennego niskiego ciśnienia benzyny. We wnętrzu Skoda przyzwyczaiła już do nienagannej funkcjonalności i dominujących multimediów. Z dużego wyświetlacza obsługuje się praktycznie wszystko, naturalnie w formie dotykowej. Pakiet bezpieczeństwa, jak widać, na bardzo przyzwoitym poziomie. Nawet na kawę zaprasza. Fabia wyrobiła sobie przez lata markę i grono wiernych użytkowników. Tak zapewne będzie i w tym przypadku. Wewnątrz jakby przestronniej niż w poprzedniej wersji, wręcz podobnie jak w Skali. Duży plus dla Fabii za długie siedziska przednich foteli, niespotykane w tej klasie pojazdów. Zmieniono także podłokietnik w drzwiach, dokładając miękki element i rączkę do wygodnego zamykania drzwi. Na zewnątrz odważna i odświeżona stylistyka, a prezentowany egzemplarz dostał wysokoprofilowe opony z przeznaczeniem na ciężkie warunki pracy. Są to bowiem często i chętnie kupowane auta flotowe. Producent deklaruje niezwykle niskie zużycie paliwa. Rzeczywiście auto jest bardzo oszczędne, ale nie aż tak, jak głosi katalog.
Niemniej flotowcy potrafią liczyć i do montażu instalacji L P G nie trzeba ich już dawno przekonywać. Do zabudowy użyto dedykowanego i premontowanego kitu zawierającego sterownik Landirenzo Omegas Evo, wspomagany emulatorem cyfrowego czujnika ciśnienia L A P, reduktor L I dziesięć, wtryskiwacze A E B oraz dedykowany i dodatkowo sprawdzany zgodnie ze standardami O I M zbiornik L P G. Zestawy premontowane charakteryzują się tym, że większość komponentów jest już fabrycznie zamontowanych na personalizowanych wspornikach połączonych odpowiedniej długości zabezpieczonymi przewodami gumowymi. Takie rozwiązanie ogranicza do minimum możliwość popełnienia jakiegokolwiek błędu montażowego i gwarantuje jego stuprocentową powtarzalność, tak ważną przy zachowaniu ogólnopolskiej gwarancji. Reduktor znalazł miejsce na podłużnicy po stronie pasażera. Sterownik gazu Omegas Evo został zamontowany w okolicy akumulatora. Jest on wspomagany emulatorem L A P, bez którego eksploatacja takiego silnika wymaga średnio dwudziestopięcioprocentowego udziału benzyny przy pracy na gazie. Listwa wtryskiwaczy A E B została zamontowana w sposób gwarantujący zastosowanie minimalnej długości rurek podających gaz do kolektora ssącego. Rury gazowe są osłonięte i zabezpieczone przed przetarciem za pomocą siatki polipropylenowej i plastikowych kajdanek. Z racji bliskości katalizatora przewody wodne zostały ubrane w specjalną, niepalną osłonę, a następnie zamocowane kajdankami. Przełącznik zmiany paliwa znalazł miejsce po lewej stronie kierownicy obok włącznika świateł. Miejsca pod klapką wlewu paliwa jest na tyle dużo, że bez trudu oprócz skrobaczki do szyb zmieścił się także kompletny zawór tankowania L P G. Zastosowany został dedykowany zbiornik toroidalny sześćset trzydzieści na dwieście dwadzieścia pięć. Montaż takiego kitu do nowego auta przez dealera zapewnia utrzymanie ogólnopolskiej gwarancji i możliwość serwisowania zarówno auta, jak i instalacji w ponad dziewięćdziesięciu autoryzowanych serwisach Skoda na terenie całego kraju. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału i śledzenia nas na Facebooku.